Samsung już e, jakiś czas temu zaprezentował nam swoje telewizory Ultra H D i ten, na który możemy patrzeć w tym momencie, widzieliśmy już w Warszawie. Natomiast dzisiaj na I F A dwa tysiące trzynaście pokazano nam coś dużo większego. E, największy telewizor U H D sto dziesięć cali, naprawdę potężny panel, e, robi naprawdę wrażenie. Co ciekawe, to urządzenie nie stanie się nieaktualne za rok. Nie, nie stracimy funkcji, e, które możemy zyskać wraz z nową serią, e, a to się dzieje dzięki możliwości modułowego wymieniania, e, pewnych elementów, takich jak procesor, grafika, e, czy, e, tuner na przykład. Wiele, wiele tu można dołożyć, e, dzięki takiemu małemu boksikowi, który Wam za chwilę zaprezentuję. W tym małym pudełeczku może się znaleźć, e, wiele nowych części do telewizora, wiele elektroniki. Właściwie większość tak naprawdę mieści się właśnie tutaj, tak żeby nie zepsuć tego cienkiego, minimalistycznego designu, e, które mają nowe telewizory. E, tutaj mieści się ta elektronika, e, dzięki której można będzie później rozbudowywać urządzenie. Tak jak widzicie, jest to podłączone zaledwie za pomocą jednego tego z tyłu kabla, e, do telewizora. E, natomiast do tego, e, pudełeczka podłączamy, e, wszystko, co właściwie chcemy, e, co, o co chcemy rozbudować urządzenie.
So the problem is that actually some of the U H D standards are not fixed yet. So um, yesterday, H D M I announced H D M I two point zero.
Tutaj są porty H D M I, e, i dzięki temu możemy na przykład schować to pudełko i nie, nie, nie widzieć tego, e, na co dzień, dzięki czemu właśnie półka z telewizorem wygląda lepiej, e, nie ma zbędnych elementów.
However, you still have D R M, which is not So maybe next year we are going to see some D R M U D M solutions. U H D broadcast, no standard.
E, dzięki temu, tak jak wspomniałem, telewizor może zostać na dłuższy czas aktualny.
H D V C, which is the successor to six four, is not set yet.
Fajna sprawa, nie jest to oczywiście nowość, dlatego, bo już, e, było to w innych telewizorach Samsunga, e, prezentowane.
So when you today buy therefore U H D you might be in a position where in two years,
E, natomiast wydaje mi się, że warto o tym jeszcze raz wspomnieć, choćby właśnie przy okazji pokazywania tamtego wielkiego, ogromnego telewizora Ultra H D.
not if you're buying Samsung. Because all our U H D television.